Jak cię widzą, tak cię piszą, mówi przysłowie, a ponieważ przysłowia mądrością narodu są, warto mu się przyjrzeć. Do tego wniosku doszli również badacze, którzy choć zapewne tego przysłowia nie znali w sensie dosłownym, zauważali występowanie pewnych zależności między ubiorem a odbiorem jego właściciela. Sprawdźmy więc, czy strój terapeuty ma jakiekolwiek znaczenie. W swoim słynnym eksperymencie Milgram udowodnił, że ludzie są zdolni do wyrządzania krzywdy innym, jeśli zostaną do tego zachęceni przez osobę posiadającą autorytet. W tym wypadku był to profesor, a przynajmniej tak zdawało się uczestnikom eksperymentu, ubrany w biały, laboratoryjny kitel. Okazuje się, że poprzez życiowe doświadczenia wyrabiamy w sobie całe pakiety oczekiwań dotyczące konkretnie ubranych ludzi. Czy przyszło Wam kiedyś do głowy, by zastanawiać się, czy tak ubrany człowiek na pewno zna się na swojej pracy i czy umie obsługiwać gaśnicę? No pewnie, że nie. Widząc osobę w stroju strażaka, zakładamy, że ta osoba jest strażakiem. Tak samo policjant kierujący ruchem mógłby przecież być przebierańcem, ale ufamy, że tak nie jest. Ufność tą wykorzystują również złodzieje w metodzie na policjanta i tym podobnych, ale wracając do tematu. Terapeuta, ubierając mundur medyczny czy strój do masażu, wzbudza od razu pewne zaufanie i niejako pokazuje pacjentowi, że jest tą właściwą osobą, do której pacjent może się zwrócić, potrzebując pomocy. Okazuje się jednak, że strój nie tylko działa na osoby trzecie, ale też na samego noszącego. Badania naukowców z Northwest University pokazały, że ludzie ubrani w kitel popełniali mniej błędów i byli bardziej uważni w wykonywaniu zadań. W dalszej części eksperymentu powiedziano uczestnikom, że kitel ten jest strojem lekarskim. Błędów było jeszcze mniej, mimo że zadania nie były w żaden sposób związane z medycyną. Kolejnym uczestnikom powiedziano, że ten sam kitel to strój malarza. Tym razem błędów było więcej. Obserwację tę potwierdza i opisuje w swojej książce psycholog kliniczna doktor Jennifer Baumgartner. Co więcej, zauważa ona, że pewne cechy naszego stroju mówią o nas więcej, niż byśmy czasem chcieli. Na przykład ubrania zbyt duże mogą świadczyć o tym, że nie akceptujemy swojego ciała. Ubranie z wielkim, rzucającym się w oczy logo znanej marki podkreśla, że potrzebujemy bogactwa, by czuć się dowartościowanymi. Do tego należy jeszcze dorzucić efekt aureoli lub jak kto woli efekt halo. Polega on na tym, że osobom, którym przypisaliśmy jedną pozytywną cechę, z automatu przypisujemy kolejne pozytywne. Dzieje się tak zwłaszcza z nowo poznanymi osobami. A nie oszukujmy się, pierwsze wrażenie bardzo często jest związane ze zmysłem wzroku. Kiedy widzę terapeutę w czystej, wyprasowanej koszulce, myślę sobie: oho, to jest człowiek porządny, systematyczny, profesjonalista.
Oczywiście efekt halo można osiągnąć już dzięki miłemu tonowi głosu w rozmowie telefonicznej, ale miało być o stroju. Odwrotnością tego efektu jest efekt golema. Jedna zła cecha pociąga za sobą lawinę kolejnych cech negatywnych, które przypisujemy poznanej osobie. Pognieciona koszulka może więc budować obraz osoby niechlujnej, może wręcz brudnej, pewnie lekceważącej pacjenta i tak dalej. Wykorzystując całą tę wiedzę, gdy idę do nowych pacjentów, ubieram odprasowaną koszulkę z wielkim napisem fizjoterapeuta na plecach i mniejszym napisem i gwiazdą życia na piersi. Dzięki temu nikt nie ma wątpliwości, kim jestem i czego się spodziewać. To tak jak z tym strażakiem. Jeżeli więc chcesz być postrzegany przez nowych pacjentów jako profesjonalny terapeuta, ubierz się jak profesjonalny terapeuta.